No, niedawno pokazywałem takiego czerwonego Uno Fire. Akurat teraz spotkałem niebieskiego Uno w zwykłym tutaj wyposażeniu. Takiego samego w takim samym kolorze miał kiedyś mój kolega. To jest właśnie jedno z tych aut, które właśnie też kiedyś chciałbym pokazać. Ja bardzo źle je wspominam, ponieważ wnętrze to było beznadziejne ogólnie w środku. Także to jest ta zwykła wersja. Tutaj ma inną zupełnie tapicerkę niż u mojego kolegi była, aczkolwiek też taką kratę, to wygląda bardzo dziadkowo. Także jest to zwykła wersja bez żadnego dopisku Fire czy coś. Jeszcze możecie dać znać, jeśli były jeszcze jakieś inne. Ale co ciekawe, muszę powiedzieć, że tutaj obok to jeszcze drugi Uniak stoi. Dokładnie taki sam, w takim samym kolorze. Chociaż ten może lekko ciemniejszy jest. I tu ma jeszcze inną tapicerkę. U mojego kolegi była taka granatowa w jakieś kolorowe paski, pamiętam. Także jeśli ktoś z Was kiedyś jeździł Uniakiem, to dajcie znać, jeśli macie jakieś swoje opowieści, wrażenia, jak się tym jeździło. Pamiętam tylko tyle, że było ciasno, hałasował, głośno. No i w środku beznadziejne te wnętrze, ta deska rozdzielcza, te no, fotele, kanapa. Jeśli chodzi o tapicerkę, to <laughs> było naprawdę złe wspomnienia mam z tym. Poproszę jeszcze kolegę, bo wiem, że on jeszcze jakieś ma nagrania z tym swoim Uniakiem, może kiedyś coś wstawimy. No i mimo wszystko chciałbym jakiś film nagrać o takim wozie na moim kanale. Jeśli ktoś kiedyś miałby możliwość udostępnienia, to byłoby super. Także odzywajcie się w komentarzach albo na privie.